Cześć, nazywam się Kuba Borkowski, jestem konsultantem technicznym dla partnerów w Microsoft i chcę Wam dzisiaj przedstawić możliwości zarządzania urządzeniami mobilnymi, które są dostępne w Office 365. Praktycznie rzecz biorąc, każdy z nas korzysta w tym momencie ze smartfona. Często zdarza się, że mamy dwa urządzenia, jedno służbowe, drugie prywatne. Dla wygody lepiej skorzystać z jednego urządzenia i mieć na nim dostęp do treści prywatnych, jak i tych związanych z pracą. Office 365 zapewnia dostęp do skrzynki czy OneDrive'a poprzez urządzenia mobilne. Dobrze byłoby mieć jednak zabezpieczenie przed wyciekiem danych, które może okazać się bardzo kosztownym ryzykiem. Naprzeciw tego typu scenariuszom wychodzi właśnie omawiana przeze mnie usługa, czyli tak zwany MDM, Mobile Device Management. Czym charakteryzuje się Mobile Device Management? Dzięki niemu nasze smartfony są w stanie uzyskać dostęp do skrzynek pocztowych, kalendarzy czy dokumentów, abyśmy mogli korzystać z nich w razie potrzeby z każdego miejsca w każdym momencie. Wsparcie jest dostępne dla wszystkich najpopularniejszych systemów, takich jak Windows Phone, Android oraz iPhone czy iPad. A dodatkowo możemy w ten sposób dodawać urządzenia, które mają zainstalowany system Windows 10. Pytanie brzmi, jakie ma możliwości taka usługa? Cóż, jest to właściwie kilka opcji, głównie związanych właśnie z dostępem do danych, kontrolowaniem tego dostępu i zabezpieczeniem samych danych. Przydatne opcje to na pewno możliwość zablokowania dostępu dla Exchange'a, czyli skrzynki pocztowych, dla nieautoryzowanych urządzeń. Oprócz tego ustawianie polityk bezpieczeństwa, takich jak wymóg PIN o określonych parametrach, czy wymuszenie szyfrowania danych, jak i selektywne lub całkowicie wyczyszczenie urządzenia, na przykład w razie kradzieży. Więcej o opcjach i scenariuszach oraz o tym, jak je wprowadzić, przeczytacie na stronie widocznej poniżej. I jest tam również informacja o tym, jak zarządzać takimi urządzeniami. A same możliwości dostępne w MDM będziecie mieli widoczne na innym linku, który też jest widoczny poniżej. Pytanie brzmi w takim razie, jak można przetestować MDM? Nie jest to specjalnie skomplikowana operacja, ponieważ wystarczy aktywować taką usługę, przeprowadzić wstępną konfigurację, stworzyć testową politykę, no i oczywiście rozpocząć testy na naszej grupie testowej. Instrukcja krok po kroku jest dostępna, jest widoczna właściwie na linku, który macie poniżej. Od razu uprzedzę Wasze pytanie. Usługa jest dostępna dla każdego licencjonowanego użytkownika Office'a 365 i nie wymaga dodatkowej licencji. Jeżeli są jakieś jeszcze niejasności związane z tym produktem, polecam Wam zapoznać się z artykułem z najczęstszymi pytaniami lub pisać do nas na maila plpts@microsoft.com. Strona, w której znajdziecie najczęstsze pytania, znajduje się poniżej. Nie mogę zapomnieć również o ostatniej rzeczy, czyli możliwości oferowane w MDM w Office 365 nie są jedynymi możliwościami, jakie są dostępne w tej usłudze. Sprawdźcie koniecznie, czy Intune nie zapewni Wam czegoś, co Wam jest potrzebne, a czego nie znajdziecie w Office 365. Ze swojej strony polecam Wam przetestować takie rozwiązanie lokalnie, bo nawet te kilka prostych opcji dotyczących kontroli dostępu może okazać się bardzo dobrym dodatkiem do polityk bezpieczeństwa zarówno w Waszej firmie, jak i w firmie Waszych klientów. No i należy pamiętać, że zarządzanie jest naprawdę proste, bo korzystacie z tego samego portalu. Tyle z mojej strony. W razie pytań wiecie, jak się do nas zgłosić. Do usłyszenia.